Zbliża się ósmego marca. Ta data nierozłącznie jest związana ze Świętem Kobiet. Z tej okazji dziesięć dni później, osiemnastego marca, w Pławskim Ośrodku Kultury Dom Chemika odbędzie się spektakl muzyczny zatytułowany Piosenka jest kobietą. Podczas tego niezwykłego koncertu usłyszymy takie szlagiery jak Być kobietą, Bo to się zwykle tak zaczyna, czy W siną dal. Na scenie wystąpią wokaliści przygotowani przez Zbigniewa Jonaka, a także członkowie Puławskiego Teatru Amatora. Zbigniew Jonak zajął się także doborem utworów oraz ich opracowaniem muzycznym. W trakcie spektaklu nie zabraknie również popisów choreograficznych tancerzy z zespołu baletowego Etiuda oraz grupy tanecznej Jacka Kowalczyka. Reżyserem wydarzenia jest Ryszard Stępień. Koncert odbędzie się w sobotę osiemnastego marca o godzinie osiemnastej w sali widowiskowej Puławskiego Ośrodka Kultury Dom Chemika. Bilety można kupić w kasie Domu Chemika bądź na portalu biletyna kropka p l.